Witam Państwa, Pietrzak Jakub. Wiosna w każdym zakładzie, który posiada amoniakalną instalację chłodniczą, to czas szczególny. Ze względu na rosnącą temperaturę na zewnątrz ujawniają się wszelkie bolączki związane szczególnie ze stroną tłoczną instalacji chłodniczej. Na co zwracać uwagę? Jakie prace warto wykonać teraz na przełomie kwietnia-maja? Jak przygotować instalację do pracy w pełnym sezonie? O tym w tym odcinku. Pierwszym urządzeniem, które pozwala nam dostrzec problemy wynikające ze wzrostu temperatury, będzie skraplacz natryskowo-wyparny. Ogólnie skraplacz to urządzenie, wymiennik, w którym ciepło pobrane od produktu oddajemy do atmosfery. W związku z tym jest niesamowicie wrażliwy na wzrost temperatury zewnętrznej, temperatury powietrza. Na co zwrócić uwagę przy przeglądzie skraplacza? Ważne, żeby czytać dokumentację techniczną ruchową naszych konkretnych urządzeń, po to, aby pewne prace, które producent zaleca, cyklicznie wykonywać. Tym niemniej w okresie właśnie wiosennym warto zajrzeć do naszego skraplacza, sprawdzić stan dysz, które odpowiadają za rozbrysk wody na wężownicy skraplacza. Często się zdarza, że są one zabrudzone, że woda nie płynie pełnym strumieniem i w ten sposób skraplacz traci dość istotną część swojej wydajności cieplnej. Wiosna to czas, kiedy często dostrzegamy, że nasze skraplacze są już za małe. Jest to jednak za późno, aby myśleć o urządzeniu, które będzie mogło pracować w tym sezonie. Tak naprawdę, żeby zaplanować wymianę skraplacza, czy też rozbudowę naszej stacji skraplania, należy do tego zagadnienia usiąść na przełomie grudnia, stycznia, najpóźniej lutego. Tym niemniej jest wiele takich czynności serwisowych, eksploatacyjnych, które jeżeli poprawnie wykonamy, to nasz skraplacz w dużej mierze powinien odzyskać swoją nominalną wydajność. Czyli po pierwsze czyszczenie dysz, po drugie czyszczenie odkraplaczy, ewentualnie wkładów, jeżeli takie występują, tak aby zapewnić poprawny przepływ powietrza. Warto również zwrócić uwagę, czy nasz skraplacz i zbiornik amoniaku nie są zapowietrzone. Jest to o tyle dobry moment, że nieraz ze względu na mniejsze obłożenie produkcją jest możliwość wyłączyć tę instalację na kilka godzin z ruchu, a wówczas amoniak gazowy, ciekły i powietrze ustabilizują się, co pozwoli najbardziej efektywnie usunąć powietrze z naszej instalacji chłodniczej. Oczywiście, jeżeli mamy automatyczny odpowietrznik, to to jest dobry moment, aby zrobić przegląd tego odpowietrznika, zweryfikować, czy nie jest zaolejony, czy nie wymaga czyszczenia. Czyli to jest cała kwestia stacji skraplania. Również przepływ wody. Czy pompy nie ciekną, te, które tłoczą wodę na skraplacz, bądź też są zamontowane przy skraplaczu. Czy paski są naciągnięte poprawnie wentylatorów, czy łożyska zostały przesmarowane zgodnie z rozkładem zalecanym przez producenta. Czyli taka szczególna troska o skraplacz. Ten okres wiosenny jest również bardzo dobrym czasem do tego, aby zabezpieczyć antykorozyjnie rurociągi i zbiorniki. I tutaj uwaga, ważne, by nie malować korozji, tylko tą korozję oczyścić. Dlatego, że zdarza się, że takie bardzo skorodowane zbiorniki są co roku pokrywane kolejną warstwą farby, co nie do końca skutecznie zabezpiecza przed dalszą korozją. Czyli zbiornik należy oczyścić, rurociąg podobnie i zabezpieczyć odpowiednią powłoką malarską. Również jeżeli w instalacji mamy na przykład dry coolery, przypomnę, jest to taki wymiennik ciepła, gdzie mamy wewnątrz wężownicy na przykład glikol lub inne chłodziwo, które jest chłodzone przepływem powietrza. Dry coolery i wszelkie skraplacze powietrzne są bardzo podatne na zabrudzenia, czyli jakieś elementy roślinne powodują mocne ograniczenie przepływu powietrza. I wiosna to dobry czas, aby te wężownice, te coile właśnie dry coolerów oczyścić. Jest to także dobry czas, aby zweryfikować, czy mamy w instalacji poprawne stężenie glikolu, czy ilość tego glikolu jest wystarczająca. Mówiłem trochę więcej na ten temat w odcinku poświęconym pracom pomp. Ciśnienie w instalacji powinno być takie, aby na ssaniu pompy nie dochodziło do wytworzenia podciśnienia. Dobrze jest wprowadzić taki zwyczaj, że wiosną te elementy instalacji regularnie przeglądamy. Nauczyć tego obsługę, że te czynności, warto również wykonać taką listę tych czynności, warto przed sezonem sprawdzić, dlatego że w ciągu najbliższych kilku tygodni temperatura zewnętrzna na pewno dość znacząco będzie wzrastała i wydajność skraplacza będzie niezwykle ważna nie tylko dla bezpiecznej pracy układu chłodniczego, ale przypomnę również, że to ciśnienie skraplania przekłada się bezpośrednio na pobór prądu przez agregaty chłodnicze i na wydajność agregatów tłokowych, czyli jeżeli to ciśnienie będzie wzrastało nawet do ciśnienia dopuszczalnego przez producenta, ale wyższego niż mogłoby być w instalacji, wówczas instalacja będzie pracowała nie do końca efektywnie. Tak więc kluczowym elementem, na który należy zwrócić uwagę o tej porze roku, jest skraplacz. Stan dysz, przepływ wody, przepływ powietrza, zapowietrzenie instalacji chłodniczej, a także zaolejenie, jeżeli nie robiliśmy tego we wcześniejszej porze. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.